Dzięki wyjątkowym walorom smakowym krówki MAJAMI zostały docenione na rynkach całego świata. Przede wszystkim na rynku europejskim, amerykańskim, a także na rynku krajów arabskich. Klienci kanadyjscy rozsmakowali się natomiast w produkowanych przez MAJAMI sezamkach. Nic dziwnego, bowiem receptura i technologia krówek MAJAMI sięga lat 50., a firma MAJAMI od początku swojej działalności produkowała cukierki krówki według starych, tradycyjnych przepisów. W chwili obecnej spółka koncentruje swoją działalność na produkcji cukierków typu krówka, wyśmienitego mleczka i sezamka, starając się łączyć tradycyjny charakter produktów z oczekiwaniami stawianymi przez rynek.
Dotychczas stosowany przez nas system przestał być wspierany na rynku polskim. Spółka MAJAMI stanęła przed wyborem nowego systemu do zarządzania przedsiębiorstwem. Padło na firmę Comarch ze względu na to, że jest to polski producent, który dostosowuje swoje produkty do zmieniających się przepisów prawa. Uważamy, że produkty firmy Comarch są godne polecenia ze względu na stosunek ceny do ich jakości.
Produkcja jest sercem firmy MAJAMI. W obszarze tym pracuje 250 pracowników obsługujących kilkadziesiąt zleceń produkcyjnych dziennie.
Moduł produkcyjny Comarch ERP XL został zmodyfikowany przez naszego partnera pod nasze wymagania. Dzięki wdrożonemu systemowi rozliczamy produkcję w ciągu 30 minut. Wcześniej zajmowało nam to kilkanaście godzin. Raporty produkcyjne poprzednio były generowane po kilku dniach produkcji, gdzie nie mogliśmy panować nad kosztami produkcji. Na ten moment mamy raporty produkcyjne generowane w czasie rzeczywistym po zakończeniu zmiany produkcyjnej. Dzięki temu jesteśmy w stanie poznać realne koszty wytworzenia produkcji, jak również wynikające oszczędności. Możemy reagować i efektywniej zarządzać produkcją.
Największą wartością Comarch ERP XL dla MAJAMI jest proste i szybkie rozliczenie produkcji. I jednocześnie rozliczenie to jest bardzo dokładne, dlatego kadra zarządzająca otrzymuje informacje o przekroczeniach kosztów lub wygenerowanych oszczędnościach. Tak dostarczane informacje pozwalają na podejmowanie szybkich decyzji zwiększających efektywność produkcji. System Comarch jest wysoce intuicyjny. Ekrany przy liniach produkcyjnych są obsługiwane przez pracowników produkcji, nie mających żadnego doświadczenia w pracy z komputerem. Chcąc efektywnie wykorzystywać tak dużą ilość danych gromadzonych przez system Comarch ERP XL, koniecznym stało się wdrożenie rozwiązania Comarch Business Intelligence. System ten agreguje wszystkie dane z Comarch ERP XL.
Dzięki rozwiązaniu Comarch Business Intelligence otrzymujemy raporty, które są w przejrzystej formie. Zgodnie z naszymi potrzebami możemy generować raporty dotyczące planowania produkcji, sprzedaży oraz wykonania budżetów. Możemy dowolnie filtrować sobie dane, które nas interesują. Wszystkie raporty dostępne są także na urządzeniu mobilnym, w każdym miejscu i w każdym czasie.
Podobnie jak moduł produkcyjny, również WMS, czyli moduł do zarządzania magazynem, został przystosowany do wymagań firmy MAJAMI. Do obsłużenia całej produkcji utrzymywanych jest kilka magazynów. Przed wdrożeniem systemu obrót magazynowy rejestrowany był ręcznie, a następnie wprowadzany do systemu. Generowało to podwójną pracę i powodowało liczne błędy. Dziś cały ruch magazynowy obsługiwany jest kolektorami przez magazynierów w czasie rzeczywistym. Natomiast wykonanie inwentaryzacji kilku tysięcy indeksów przebiega sprawnie, ale bardzo dokładnie, a po zamknięciu spisów w systemie generowany jest raport o różnicach inwentaryzacyjnych.
Do obsłużenia naszej produkcji mamy kilka podręcznych magazynów, w których ruch dotychczas rejestrowany był ręcznie, następnie wprowadzany do systemu. W tej chwili to wszystko odbywa się automatycznie przy wykorzystaniu kolektorów. Pozwoliło nam to ograniczyć pracę, która dotychczas była częstokroć zdublowana, i ograniczyć błędy, które również dotychczas się pojawiały.
Comarch ERP XL to również kompleksowe rozwiązania w obszarze księgowości i kadr. Księgowość zintegrowana jest z bankowością Raiffeisen Banku, dzięki czemu wszystkie przelewy są importowane i eksportowane do systemu bez logowania się do banku. Oznacza to dużą oszczędność czasu, ponieważ po wprowadzeniu faktur do systemu Comarch nie musimy ponownie wprowadzać płatności do bankowości elektronicznej, a jedynie wygenerować i zaimportować paczkę z przelewami wprost z systemu Comarch do serwisu bankowego. Podobnie obsługiwane jest księgowanie wyciągów bankowych, które dawniej były drukowane i ręcznie księgowane, a obecnie generujemy plik z banku, który importowany jest do systemu i automatycznie księgowany. Pozwala to na oszczędność czasu i papieru. Moduł kadr pozwala na pełną automatyzację i kontrolę czasu pracy pracowników. Pracownik, zaczynając pracę na linii produkcyjnej, loguje się czytnikiem do swojego stanowiska pracy i wybiera czynność, którą będzie wykonywał. Dzięki temu system wspomaga tworzenie kart czasu pracy i list płac. Ponadto moduł e-pracownik daje każdemu z zatrudnionych dostęp do platformy i osobistego konta, gdzie mogą zgłaszać wnioski urlopowe czy zmieniać dane osobowe. Elastyczne zarządzanie personelem jest bardzo ważne przy zatrudnianiu tak dużej listy osób.
Sukces firmy MAJAMI to połączenie tradycji z nowoczesnością. Comarch zdecydowanie nam w tym pomógł.